Tu jest dla niej najlepsze siedlisko, bo ona tu ma dużo trochę wirów, nie? Trochę prądu. Tak. Dobra, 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 teraz, teraz. One są już tam.
Idea zarybiania Prosny wzięła się tak naprawdę z czyszczenia rzeki. Jak już ta rzeka była czyszczona, była wyczyszczona, staraliśmy się, żeby coś w niej zaczęło się dziać i żeby ta rzeka przetrwała, tak? Żeby pojawiło się w niej życie. Dowiedzieliśmy się, że w rzece była kiedyś brzana, ryba, która jest postrzegana przez, przez wędkarzy, przez tych, którzy się znają, jako ryba naturalnie funkcjonująca w Prośnie, która jakiś czas temu wyginęła. Nie wiemy dlaczego, nie dociekamy dlaczego. Mamy nadzieję, że po tym jak rzeka została wyczyszczona, ta ryba z powrotem wróci, rozmnoży się, ta populacja będzie, będzie żyła, będzie pojawiała się w Prośnie.
Dobra, dobra, dobra. No to tu się najbliżej. O. Pięknie, wszystkie poszły. Teraz niech pan trochę stoi. Oby takie, takie te były częściej, nie?
No na pewno będzie za rok.
No i dobrze.
Na pewno będzie za rok, jak będzie bieg znowu.
Tylko może już teraz nie brzaną, tylko...
To teraz coś innego, może jakiś kleń, może coś, nie wiem.
Tak, tak.
Wie pan, my się zdajemy na fachowców.
Pomyślimy.
Moje serduszka, akcja przecudowna. To jest tak cudna ryba.
Bardzo się cieszę.
To, to dla wędkarza to, to jest złapanie brzany.
Mhm.
No to jest tak jak, no tak dla humoru, jak dla starszego pana uwieść piękną młodą dziewczynkę.
Ja słyszałam, że brzana się potrafi przylepić do kamienia, to prawda, tak?
Tak, ona ma taką y, grzy, tą grzebietową, jedną, ostrą, jak
Brzana jeszcze bardzo mocno egzystowała.
Mhm.
dosłownie taką jak brzytwę. Taką jak brzytwę, tak. I ona tym nawet przecina żyłeczkę.
Czyli trzyma, trzyma, trzyma.
Tak.
Mhm.
Jest typowo denna. No dawniej bardzo dużo było brzany na warcie też, nie?
Mhm.
Ona lubi teren, to znaczy podłoże typowo skaliste. Najwięcej się trzyma tam, gdzie jest takie skaliste podłoże, nie? Ale to jest, no, no marzenie wędkarzy. Tak, no.
Bardzo się cieszę. Co, zobaczymy ryby? Ma pan ochotę?
No tak, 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 dziękuję bardzo.
To już otwieramy.
O, jak się cieszę. Krzysio, to jest duża buźka, wiesz?
czterysta już jest wpuszczonych.
Powiem, powiem szczerze, że ja nie widziałem.
No bo ty nie widziałeś, kotuchna. No tak, nie, nie podlega dyskusji.
Brzana.
Aude, autentycznie brzana. To, to nie ma na to dyskusji.
Prosto ze Szczodrego.
Tak, to nie ma mądrych, żeby, żeby była jakieś oszustwo. Nie, nie.
Pod Wrocławiem.
A, ale piękna, piękny już, piękna.
Puściliśmy dwieście tam przy Mieleszynku i dwieście wpuściliśmy już w Wieruszowie.
Tak? Wszystkie dotlenione, nie, bo nie widzę żadnej, żeby gdzieś tam któraś padła, nie widać.
Tam jak wpuszczaliśmy, nic nie wypłynęło na powierzchnię.
Nie, nie, nie wypłynęło.
Jest dobrze. Na razie jest dobrze.
To jest to.
One są świeżo przywiezione, także nic im nie
No to daj Boże, to daj Boże, to daj
Zapłać.
powinno się stać.
Boże.
Dobrze, zamkniemy je, niech one się chłodzą, bo tam jest klimatyzacja, to im będzie dobrze.
A teraz szczególnie, żeby, żeby nie robili tymi tamami na złość, bo jak podniosą stawidła, to pójdzie.
Damy jeszcze chwilę.
Bo to jest jeszcze niezaklimatyzowana, to ona pójdzie. Żeby tu parę teraz tak.
Dlatego zdecydowaliśmy, żeby w trzech miejscach ją wpuścić, że przynajmniej część tutaj osiądzie.
No właśnie. No ja dawniej jak wpuszczałem, to podobnie robiłem jak wy teraz. Nie wpuszcza się tylko w jednym miejscu, nie?
Nawet jeszcze można by, Rafał, można by się zastanowić, czy tych, tych waszych, bo, bo jeszcze się łącznik dołożył, słuchajcie, łącznik też nabył jeszcze ryby poza zbiórką.
Aha, aha.
Także ryb będzie dużo więcej, nie będzie sześćset, tylko będzie siedemset czterdzieści sztuk. Może by je tam gdzieś na wysokości mostu w Wyszanowie jeszcze wpuścić.
Jeżeli to im nie zaszkodzi, że...
Albo tu wyżej.
Tak. Ale panie Rafale, tak? Proszę gorąco, serdecznie w prasie tak podziękować za tą inicjatywę, bo to, to, i to bardzo mnie cieszy, że młode pokolenie zajmuje się właśnie tym, co starsi już zapominają teraz, albo nie chcą.
Proszę pana, ale my to, ale my to robimy czysto egoistycznie, ponieważ my chcemy za dwadzieścia trzydzieści lat też tu widzieć jeszcze ryby w tej rzece, wie pan.
No to się liczy. No, no właśnie, no tak, ja tego życzę.
Także to czysty egoizm nami powoduje.
Boziu nie będę prosił, żebyście dożyli za dwadzieścia lat i łapali już takie, jak ja łapałem w granicach trzech czterech kilo.
Dziękujemy. No podobno jest to przeżycie.
Tak, tak. Ale to jest, to jest marzenie wędkarza.
Podobno jest to przeżycie. Jako dużo urośnie? Rekord Polski siedem kilo.
No, ponad siedem, siedem kilo, ponad siedem kilo. Tak. Na warcie moja małżonka Stokrotówna złapała ponad pięć i pół kilograma. Ja dawniej jeździliśmy na wszasy nauczycielskie do Toporowa, nie? Tam było to siedlisko brzany. W ogóle, a teraz też nie ma, bo warta wypłycona. Nie ma, brzana jest i na lekarstwo. Ja już nie, jak wędkuję ponad sześćdziesiąt lat, siedemdziesiąt w sumie, no, no sześćdziesiąt, no bo siedem, siedemdziesiąt dziewięć już zaliczam.
No tak.
To już od niepamiętnych czasów nie złapałem brzany, nie widziałem brzany. No to widzę, bo spodnie wędkarskie to chyba wędkarz, to jest rarytas złapać brzany.
No to rzeczywiście. No to rzeczywiście.
Jeszcze parę lat temu była tu w dolnym odcinku na Węglewicach.
Na Węglewicach się pokazywała.
Tak jak ta struga węglewicka
No, tak.
Mhm.
wpada, to poniżej tu była piękna brzana. Piękna. Parę lat temu jeszcze była. A teraz przyznam się, że nie jeszcze, nie? Nie jeszcze nie byłem tam parę lat.
Prawdopodobnie ktoś na Wilkowie złapał w tamtym roku.
No może, no, no, no na pewno jeszcze okazy pojedyncze mogą być. Coś pięknego, coś pięknego.
Brzana to jest brzana.
No, ale, ale ta już jest piękna.
Jak najniżej, żeby się, żeby nie chlupnęła woda, żeby rybka sobie mogła popłynąć. Opa. Jak ją nazwałaś? Ochrzcimy ją jakoś?
No.
Jak?
Julka.
Julka. No to to pierwsza była Julka. Dobra, tu się trafiło, pani prezes, masz dwie.
Wiktoria, chodź tutaj do zbioru. Nie, nie, teraz y, młody.
A młodzież? No to młodzież, tobie się trafiły dwie.
Puszczaj. Nie ukrywam, że marzy mi się, aby za rok wpuścić więcej ryby, żeby wpuścić inne gatunki ryby. Brzana podobno, jak powiedział mi jeden z uczestników dzisiejszego zarybiania, jest rybą, która jest bardzo specyficzna. Pan powiedział, że jest wzruszony tym, że akurat brzanę zdecydowaliśmy się wpuszczać jako pierwszą.
Bardzo się cieszę, tak? Jest to szalenie miłe, kiedy Państwo dajecie nam sygnały, dajecie nam odczuć, że to, co robimy, jest słuszne, że daje to też Wam radość, tak? Bo nie o to chodzi, żebym ja się ucieszyła i gdzieś tam wieczorem miała dobrze spędzony dzień i poczucie dobrze spełnionego obowiązku społecznego, ale żebyście to Wy, nasi mieszkańcy naszego powiatu, stwierdzili, że tak, ta kobieta robi coś, co, co jest fajne, my się do tego przyłączamy. I tutaj serdeczne podziękowania zarówno dla organizatorów biegu, pierwszego ogólnopolskiego biegu rzeką Prosną, ale przede wszystkim dla wszystkich mieszkańców powiatu i nie tylko powiatu, którzy nie tylko włączyli się w ten bieg, ale włączyli się w sprzątanie tej rzeki. Dzięki temu, że ją wysprzątaliśmy, w tej chwili wpuściliśmy do niej naprawdę ponad siedemset ryb. To jest ilość, która pewnie się zdarzyła, tak? Ale ja nie wiem, kiedy to było ostatnio. Nie wiem, kiedy ostatnio ta rzeka była tak ładna, tak czysta, kiedy ostatnio można było do niej wejść gołą stopą, nie obawiając się o to, że coś nam się, coś nam się stanie. Dzisiaj i ja, i moje dziecko też biegaliśmy po tej, po tej rzece, wpuszczaliśmy ryby.
Nie, nie rozumiesz po polsku.
Ja do tego mojego rybusuna dałem dwieście i nie jestem zachwycony.
Nein, die Hose lässt sich schön an. <laughs> Also das muss man hier nicht.
Das ist mein Kleid.
Ach, dein Kleid willst du hochheben. Okay. Ja, willst du jetzt einen Fisch aussetzen oder nicht?
Każdy, kto był dzisiaj z nami, miał możliwość wpuszczenia własnej brzany do rzeki. Wielu ludzi z tego skorzystało, wiele ludzi obserwowało, uśmiechało się i było z nami po prostu. Także wielkie dzięki dla Państwa, dla tych, którzy sprzątali, dla tych, którzy byli na biegu, dla uczestników biegu, bo bez nich on by się oczywiście nie odbył. Ale szczególnie, szczególnie serdecznie, szczególnie mocno, szczególnie gorąco dziękuję tym, którzy dorzucili symboliczny grosik do naszej zbiórki publicznej, która została przeprowadzona i dzięki Wam, dzięki, dzięki tym grosikom zebranym do kupy wpuściliśmy, tak jak już powiedziałam, ponad siedemset sztuk brzany.
Jest brzana!
Ach ty kochana moja, ile to ja was nałapałem, ty serce najdroższe ty.
Ja, Buźka.
A to jest cała ta, to jest cała ta.
Tak, tak.
I, i te dwie pary wąsików, uch ty.
To, to jest cały urok brzany.
Zaraz, zaraz, hop, niech sobie leci.
Czy bawiliśmy się dobrze? Tak, bawiliśmy się dobrze, bawiliśmy się świetnie podczas sprzątania, bo mieliśmy poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Widzieliśmy, że ta robota postępuje, mówiąc, mówiąc nieładnie. Widzieliśmy, że są efekty. Bawiliśmy się świetnie na biegu. Program był tak szeroki, tak bardzo dostosowany do każdego, od najmniejszego do największego, od najmłodszego do najstarszego. Będzie co wspominać przez następny rok i czekamy z niecierpliwością, aż usłyszymy o dacie kolejnego biegu. Ja mogę już teraz zadeklarować, że jeżeli będzie taka wola, za rok również przeprowadzimy zbiórkę publiczną i wpuścimy ryby do rzeki i to Państwo zdecydujecie o tym, jaka to będzie ryba.
Robisz?
Jak się utopię?
<laughs> To będę cię ratowała.
Dlaczego brzana? Kiedy pojawił się pomysł zorganizowania zbiórki i zarybienia rzeki Prosny jako kontinuum jej oczyszczenia, skontaktowaliśmy się z tutejszym związkiem wędkarskim i jego członkowie opowiadali nam o tym, jak to kiedyś dane im było tą rybę tutaj poławiać i czerpać ogromną satysfakcję z, z bardzo charakterystycznej waleczności tej ryby. O czym mówię, to wiedzą tylko wędkarze, którym dane było ją poławiać. Ponadto zarząd okręgowy P Z W w Kaliszu, którego zgoda była niezbędna do zarybienia rzeki, zaopiniował pozytywnie też ten pomysł. Muszę też tutaj nadmienić, że kiedy temat się pojawił, to internauci licznie wypowiadali się na stronie Tugazeta i oni też mówili o brzanie. Dzięki nim pojawił się też pomysł, by to zarybienie podzielić na kilka etapów, czyli wpuścić tą rybę w kilku miejscach, bo do, po, początkowo chcieliśmy ją wpuścić tylko w miejscu startu biegu rzeką, czyli przy elektrowni wodnej na Kowalówce. Jednakże ostatecznie została wpuszczona w czterech miejscach. Mieleszynek, tak zwany Koćmin i elektrownia na Kowalówce, górny jej przełom i dolny, dolny przełom Prosny przy tej elektrowni. Tak, super. Te też wypuść.
Zapraszamy.
Czekaj, tak przechyl bardziej.
Jest jeszcze szansa wpuścić rybkę własnoręcznie.
Chciałem jeszcze podziękować serdecznie panu Zawadzkiemu, członkowi Zarządu Okręgowego P Z W w Kaliszu, za to, że wygospodarował chwilę, poświęcił ją dziś i udzielił nam wielu cennych wskazówek, które być może spowodowały, że nie zmarnowała nam się żadna, żadna ze sztuk ryb, które przywieźliśmy. Zostały one przywiezione, tutaj jeszcze chciałem wyjaśnić, z ośrodka zarybieniowego P Z W w Szczodrym pod Wrocławiem. Tak więc ryby mają bardzo dobry rodowód, są silne i myślę, że spodoba im się w Prośnie. Teraz to już nasze brzany.